Warner Bros. Zwraca pieniądze za nieudany port Batmana. Wreszcie powstaje godna kinowa adaptacja przygód Geralta z Rivii. Activision zaniedbało użytkowników starych konsol, a gameplaye z Fallouta 4 rozlały się przed premierą. Tak upłynął nam kolejny nagrany tydzień. Warner Bros. Nie ma ostatnio szczęścia do pecetowych portów wydawanych przez siebie gier. Nowe przygody Batmana okazały się na tej platformie kompletnie niegrywalne w dniu premiery. Wiele miesięcy później sprawa doczekała się konkluzji. Niestety, niezbyt satysfakcjonującej dla osób, które miały nadzieję na bezproblemową rozgrywkę. Batman Arkham Knight uznawany jest za jedną z najlepszych produkcji tego roku. Nie można tego niestety powiedzieć o jej pecetowym porcie, który od dnia premiery jest praktycznie niegrywalny. Gra została zdjęta ze Steama, by powrócić 28 października. Po wielu miesiącach wytężonych napraw, Batman nadal sprawia użytkownikom ogromne problemy. Warner Bros. Oficjalnie złożyło już broń i postanowiło zwracać niezadowolonym klientom pieniądze. Grę wraz z Season Passem możecie oddawać do końca grudnia. Nie ma znaczenia, ile czasu spędziliście w Gotham, a pieniądze wrócą bezpośrednio do waszego portfela Steam. Firma nadal zamierza pracować nad naprawą pecetowej wersji Arkham Knight. Tomasz Bagiński i jego studio Platige Image od lat związani są z growymi kontynuacjami książek Andrzeja Sapkowskiego. Reżyser może nawet pochwalić się oscarową nominacją przyznaną w 2003 roku za krótkometrażówkę Katedra. Fanów Geralta z Rivii ucieszy zapewne fakt, że tak uznane studio zajmie się przygotowaniem filmu kinowego o przygodach Białego Wilka. Polski zespół wyprodukuje film we współpracy z Sean Daniel Company, która odpowiedzialna jest za przygotowanie serialu The Expanse oraz filmu Mumia – Grobowiec Cesarza Smoka. Tomasz Bagiński obejmie stanowisko reżysera, a scenariusz napisze Thania St. John, znana z serialu Buffy – Postrach Wampirów, Grimm i Chicago Fire. Kinowy Wiedźmin oparty będzie na motywach opowiadań Wiedźmin i Mniejsze Zło z książki Ostatnie Życzenie. Będzie również stanowić wprowadzenie do uniwersum gier. Premiera filmu zapowiedziana została na 2017 rok. Warto pamiętać, że prawa do angielskiej nazwy The Witcher znajdują się w posiadaniu CD Projekt Red, więc zespół Bagińskiego prawdopodobnie zmuszony będzie do wymyślenia nowej nazwy.
W tym tygodniu swoją premierę miała nowa odsłona popularnej serii Call of Duty, zatytułowana Black Ops 3. Wiele kontrowersji zdążył już wywołać brak kampanii w wersji na poprzednią generację konsol. Gdy pudełka z grą trafiły już w ręce nabywców, okazało się, że sprawa ma się gorzej niż wcześniej zakładaliśmy. Niemiecki serwis Candyland wrzucił do sieci intrygujące porównanie grafiki. Wykorzystane w nim fragmenty Call of Duty Black Ops 3 pochodziły z wersji na konsolę Xbox 360 i Xbox One. Wydanie na urządzenia siódmej generacji wyraźnie wygląda jak wypuszczony pospiesznie półprodukt. Gra prezentuje się znacznie gorzej niż tytuły, które pojawiały się przed debiutem aktualnych sprzętów. Lokacje świecą pustkami, wielkie wozy bojowe stojące w poziomach zamieniły się w małe samochody, a przezroczyste szyby nagle stały się brzydkimi zielonymi roletami. Wycięto wiele elementów, których konwersja i optymalizacja wyraźnie pochłonęłaby wiele czasu i pieniędzy. Activision potraktowało swoich wieloletnich fanów wyjątkowo po macoszemu. Niektórzy zdołali przedpremierowo położyć swoje ręce na nowej odsłonie serii Fallout. Niestety osoby te złamały również embargo, udostępniając w sieci mnóstwo materiałów. Jak się okazało, gra zawodzi zarówno pod względem wielkości obszaru, jak i jakości grafiki. Bethesda żałuje rozsyłania wcześniejszych kopii do recenzentów. Przez kilka dni mogliśmy obserwować regularny wysyp materiałów pochodzących z gry Fallout 4. Gameplaye z postapokaliptycznej produkcji były bardzo szybko usuwane przez pracowników studia, gdyż ujawniały faktyczną jakość szaty graficznej tytułu. Trudno zaprzeczyć, że gra prezentuje się o wiele gorzej niż na oficjalnych screenshotach. Ponadto wygląda w ruchu tak, jakby powstawała na starym silniku przystosowanym jedynie do działania na nowej generacji konsol. Obszar gry nie może równać się z najnowszymi produkcjami AAA, takimi jak rodzimy Wiedźmin 3 Dziki Gon, czy też GTA 5. Zniszczony Boston można przebiec z jednego końca na drugi w zaledwie 11 minut. Twórcy gry nie kryją swojego niezadowolenia z przecieków i rozważają, czy opłaca się następnym razem wysyłać wcześniejsze kopie gry. Dziękujemy za obejrzenie naszego podsumowania tygodnia. Lajkujcie i subskrybujcie nasz kanał na YouTube. W rozwinięciu newsa znajdziecie linki szczegółowe do wszystkich newsów, które omawialiśmy w tym odcinku. Do zobaczenia w niedzielę za tydzień.